Zawsze coś było takiego w koncertach, co kochałam. Ciężko mi jest powiedzieć, co to jest, czy to jest ta wymiana energii z publicznością, czy to, że ja nawet kocham te trudne koncerty, kiedy na przykład nie ma mojej publiczności, kiedy przychodzi publiczność przypadkowa albo gram imprezy zamknięte.
Mając most między skrawkiem chmur a ziemią,
Wiadomo, że koncerty w klubach są kwintesencją tego, co kocham, bo tam przychodzą fani, ludzie płacą za bilety, wiedzą, po co przychodzą. Te koncerty są najpiękniejsze.
po drugiej stronie
Kocham każdy inny, kocham te, które są w deszczu, yy, kiedy nagle na przykład na, w plenerze z tysiąca osób zostaje setka, boleje, a ja tą setkę gramy do końca, często chłopakom zalewało sprzęt. Ja ich błagałam, żebyśmy zostali. Jakby to jest dla mnie tak, taka, taka, taka świętość.
chcę pocałować ciebie tam, za siódmym drzewem w Chinatown, przy świetle i na brzydkim tle. Będę całować tam, gdzie chcę, pod zakaz wjazdu i pod wiatr.
Ostatnio mój facet mi powiedział, wiesz co, jak przerwa była jakaś w koncertach, mówi, ty jesteś nie do zniesienia. <laughs> Ja po prostu czerpię naprawdę z tego ogromną jakąś satysfakcję, radość.
Znajdź, tylko mnie znajdź, znajdź zanim pójdę spać. Znajdź.
Podobno Andrzej Wajda powiedział, że jak kręci filmy, to zaczyna żyć. Ja się trochę tak samo czuję, że w zasadzie to wokół koncertu wszystko się kręci.
Na, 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 na. Czy ta walka kiedyś skończy się? Trwa od świtu aż po nerwów kres.